Elo, elo! Ja jestem Franek i dziś będzie kolejny y, poradnik, jak zrobić animację. Ym, tak. Mm, tak. Y, ostatnio niestety za późno zacząłem nagrywać. Y, klikamy H T M L, H T M L pięć Canvas. Y, dobra. Mm. Okej, dobra. To było bez powodu. Y, dobra. Dzisiaj mam lekką chrypkę, ale to nie przeszkodzi nam. Dzisiaj będziemy się zajmować ym, klasycznym ruchem, klasycznym ruchem, ym, klasyczną animacją. Czyli powiedzmy, że ym, dzisiaj zrobimy tak, że piłka spada, odbija się, spada znowu, no i tak parę razy. Ym, tak, najpierw, ym, aby zrobić klasyczną animację, potrzebne nam jest zawsze, y, nie możemy to zrobić po prostu, że powiedzmy, że chcemy kółko, no i mm, no, animujemy. Trzeba specjalny symbol z internetu pobrać po prostu. Y, najlepiej plik J P G. Ym, zaraz wam pokażę, ym, chociaż nie pokażę. Mła, ha, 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 ha. No. Mhm. Wyszukuję właśnie. Ym. Hmm. Dziwne. Dobra. Zaraz nam tu znajdę. Hmm. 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 Jest. I tak, ym, gdy już pobierzemy z internetu albo coś, y, to klikamy biblioteka w tym miejscu i tutaj mamy takie coś. I ym, z folderu przeciągamy ten plik do biblioteki w ten sposób. O. No, to się załaduje nam. Chwilkę.
Ym, tak dodam, że pliki, które właśnie mamy w bibliotece, będą się nazywać symbole. Tak, y, teraz przeciągamy z biblioteki tutaj. Ym, bierz, y, bierzemy przekształcanie swobodne Q. Ym, przy-, przytrzymujemy Shift. Ym, mm, ok. I taka piłeczka. Można już z nią zrobić animację. Ym, tak. Teraz ym, bierzemy gdzieś do piętnastu i mm, przekonwertuj na klatki kluczowe. Ym, tutaj klikamy, bo jak tak robimy, to tutaj klikamy na tą ostatnią. Ym, what? Okej. Tak nie powinno się zdarzyć. Ym, V. Ym, serio? Dobra. <laughs> Od nowa. <clears throat> Ym, jaki to jest skrót? Q. Dobra. Ym, mm, dobra. Od nowa piłeczka. Ym, I dobra, tak. Aby zrobić animację, przesuwamy gdzieś na środek i mm, przytrzymujemy Shift i strzałka w dół. I tak mniej więcej do samej ziemi. Proszę. Tak. I teraz klikamy tu. Mniej więcej. No, gdziekolwiek tutaj na tym pasku. I utwórz klasyczną animację. Bum. I teraz... Serio? Nie wiem, o co chodzi. Po prostu od nowa to zrobię szybko. Bez cięć, bo cięcia niszczą ludzi. Dobra. Jeszcze raz. Ym, tak. Mhm. Trzeba się skupić po prostu. Dobra. Ym, tutaj. I Shift w dół. Klikamy strzałki. Mm, to znaczy w dół strzałkę klikamy. Hop. Puszczamy Shifta. Ym, teraz przekonwertuj na klasy, utwórz klasyczną animację i mamy. Spada. Teraz, ym, aby to lepiej wyglądało, klikamy tutaj gdzieś, yy, najlepiej gdzieś o tutaj przy piątce, jeżeli taką robimy, mniej więcej tak. I dynamikę ustawiamy na minus sto. Tak.
I teraz to będzie wyglądało tak. Czyli po prostu stąd będzie wolno i tutaj będzie przyspieszać. Tak to działa. Teraz jak zrobić, żeby piłka się odbijała? Bierzemy gdzieś do piątki, przekonwertuj na klatki kluczowe i shift do góry. Gdzieś tak. Może jeden wyżej. I kolejna klasyczna animacja. Mhm. I to będzie wyglądało tak. I tutaj też możemy dodać, jeżeli chcemy, to już jest wasza sprawa. Mm. No i znowu tak. I tak parę razy. Ym. I to będzie tak wyglądało. Aj, tutaj zepsułem trochę. Yy, nie, to usuwamy. Mm, usuń klatki. To zresztą te też. Mm, ups. Zepsułem. No bo ja taki wujek psujek jestem sobie. No i to też. Czyli wszystko od nowa. Dobra, nie. Ja tak nie wytrzymam. Robię cięcie. Ym, tak. Cięcie. Wrócę do Was.